Maja Krośnicka, Biblioteka w Luzinie. Nasz projekt nosi nazwę Hip Hip Kultura, czyli regionalne spotkania twórców. Do projektu zaprosiliśmy pięć szkół podstawowych z pięciu różnych miejscowości, trzy gminy, jeden powiat, przyszło sto osób zaangażowanych w projekt. Każdy zespół projektowy z Łęczyc, Barłomina, Kębłowa, Sychowa i Gowina opracowywał wybrany przez siebie fragment kultury regionu Kaszub. Były to na przykład moda i taniec kaszubski, demonologia i mitologia Kaszub, kuchnia i smaki Kaszub. Była to także podróż w przeszłość i poznanie dawnych gier i zabawek, w które młodzi Kaszubi grali nawet sto lat temu.
Postanowiłyśmy wziąć udział w projekcie ze względu na to, że kultura kaszubska nie jest tak bardzo rozpowszechniona w mediach, nie uczymy się o niej na lekcjach, a w rzeczywistości okazuje się być bardzo ciekawą kulturą. Jest to coś nowego.
Jesteśmy ze szkoły w Barłominie i na zajęciach uczyliśmy się gotować różnych kaszubskich potraw.
Podczas wielu spotkań z ciekawymi ludźmi, artystami, ludźmi pasji, młodzież mogła uczestniczyć w warsztatach kulinarnych, fotograficznych, animacji poklatkowej. Powstały różne ciekawe dzieła.
Nasze zajęcia polegały na tym, żeby pokazać, jak dzieci bawiły się przed stu lat.
Na zajęciach mówiliśmy o demologii kaszubskiej, czyli o demonach, które mieszkają na Kaszubach.
Te demony, nie jak inne legendy, kiedyś istniały i niektórzy w nich wierzyli.
Nawet do teraz wierzą w nie i przekazują tą kulturę z pokolenia na pokolenie.
Braliśmy udział w warsztatach szycia. U- Mogliśmy uszyć y, sukienki, spódnice, y, chusty i torebki.
Braliśmy udział w warsztatach w Hip Hip Kultura, gdzie uczyliśmy się szyć sukienki, kroić je, wyszywać.
Oraz haftować. Będę coraz częściej haftować. Bardzo mi się to spodobało i mnie zachęciło.
Oprócz tego dzieciaki uczyły się współpracy, odpowiedzialności za grupę i za swój zespół, za, za działania. Poznały inne szkoły, dowiedziały się o różnych ciekawych osobach, miejscach w miejscowościach, które tak naprawdę sąsiadują z, z nami, o których my często nie wiemy. Więc efekt programu Sieci Kultura, czyli sieciowanie różnych środowisk, różnych osób, doświadczeń, myślę, że został osiągnięty w tym projekcie.
Chyba największą trudność sprawiał nam język kaszubski, z którym na co dzień nie mamy aż tak dużo do czynienia i musiałyśmy rozmawiać z ludźmi, którzy mówili już tak, tak naucze-, nauczeni byli tego kaszubskiego, mówili tak szybko i musieliśmy być tak otwarci na ten język, żeby postarać się go zrozumieć i myślę, że to była taka największa trudność.
Jeżeli ktoś umie, może śpiewać. Będzie nam bardzo miło. Bele, bele, betka, śmiało, odważnie.